Parę dobrych rad dla Was, co zrobić, aby kobieta była bardziej zaciekawiona, zainteresowana. No, zacznij od tego, że uśmiechasz się do kobiety i mówisz jej przykładowo, ale ty nie dowiesz się, co będzie na kolejnym spotkaniu. Nie wiesz, czy jeszcze możemy się spotkać. Nawet nie wiesz, czy jeszcze do ciebie napiszę. Myślałaś, że się do ciebie odezwę, ale to się może już nie wydarzyć. Raczej możemy ze sobą więcej wiadomości już nie wymienić. Raczej możemy się już nie zobaczyć. Raczej do mnie możesz już nie napisać. Albo ja do ciebie mogę nie napisać. Widzisz, tego typu podejście, gdzie ty jesteś facetem nieprzewidywalnym, niejasnym, nieoczywistym, często będzie powodować, że kobieta o wiele bardziej wciąga się w relację, w znajomość i szuka z tobą kontaktu. Co byś zrobiła, gdybyśmy się nie zobaczyli? Co byś zrobiła, gdybyśmy się nie spotkali? Próbujesz ze mną rozmawiać, próbujesz ze mną szukać kontaktu, a jednak widzę, że nie możesz go znaleźć. Żartujesz sobie, blefujesz sobie, uśmiechasz się do niej, spoglądasz jej głęboko, prosto w oczy i wcale ci nie zależy na tym, czy coś z tego będzie, czy nie. To jest właśnie różnica, na podstawie której warto sobie oczywiście wyciągnąć wnioski, bo jeśli jesteś nieuchwytny dla kobiety, ona się będzie bardziej angażować w relacje, dużo więcej w to wszystko wkładać, no i też szukać z tobą kontaktu. Nie jesteś taki jasny, oczywisty, żartujesz z nią, traktujesz to wszystko na dystans i dzięki temu masz dużo lepsze wyniki, rezultaty. Porozmawialiśmy chwilę i powoli mam dość. Ona się pyta czego. Muszę się udać na drzemkę. Ty już wiesz czego. Zabawna rozmowa, nie dbasz o jej uwagę, żartujesz sobie z dziewczyny, nie zachęcasz jej nawet, pokazujesz, że świetnie się bawisz, ale nie potrzebujesz jej atencji, uwagi. Właśnie dzięki temu kobieta będzie o wiele bardziej się starać, będzie o wiele bardziej próbowała zachęcać ciebie, czy przykuwać twoją uwagę. Jest to różnica, dzięki której naprawdę będziesz w stanie wpłynąć na tą kobietę w sposób, który sprawi, że ona sama cię będzie chciała tutaj sprowokować do kolejnej relacji, spotkania czy sytuacji, więc warto oczywiście sobie z tego wnioski wyciągnąć, warto sobie to przeanalizować. W bardzo wielu przypadkach macie z tym problemy i rozmawiacie tak zbyt chętnie. Tak, spotkam się z tobą, jasne, nie ma problemu. Zawsze przyjadę, pewnie, zawsze mam dla ciebie czas. I właśnie wtedy kobieta cię zacznie gorzej traktować. I właśnie wtedy kobieta nie widzi w tobie już tego szacunku, inaczej, do siebie szacunku nie widzi twojego i dlatego zaczyna cię traktować nieco oschle, może tak cię próbuje sprowokować do tego, żebyście się pokłócili. Zauważ tą różnicę. Jeśli ty siejesz ferment i burzę i kontrolujesz to wszystko, wychodzisz zwycięsko z tej relacji z kobietą, ale jeśli za bardzo się obawiasz tego, co ona powie, jak odpisze, jak po prostu się do ciebie zwróci, nic dobrego z tego nie wyniknie. Jesteś zbyt grzeczny, miły, poukładany, a kobiecie się podoba facet, który niejednokrotnie jest nieprzewidywalny, który pokazuje się od tej strony, gdzie nie do końca mu zależy. Na tym polega różnica. Przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Jesteś kobietą, która już nie zrobiła na mnie takiego wrażenia, a ona się pyta, jakiego? Takiego dobrego. I się uśmiechasz prowokacyjnie znowu i spoglądasz prosto w oczy. Kobieta zastanawia się nad tym, co ci powiedzieć, jak ci to powiedzieć, jak na ciebie wpłynąć. I właśnie wtedy naprawdę o wiele więcej zyskasz, kiedy masz takie podejście. Dużo więcej problemów z kobietami pojawi się wtedy, kiedy jesteś facetem, który zawsze chce usatysfakcjonować tylko dziewczynę, zawsze chce zrobić na niej dobre wrażenie. Jeśli będziesz facetem, który niekoniecznie chce zrobić na niej dobre wrażenie, jeśli jesteś facetem, który niekoniecznie chce jej się spodobać, przypodobać, tylko myśli głównie o sobie, przede wszystkim wtedy możesz na tym też o wiele więcej zyskać i pojawią się dużo korzystniejsze dla ciebie sytuacje, efekty czy rezultaty. Próbujesz mnie wciągnąć? Wciągaj mnie systematycznie. Powinnaś mnie systematycznie bardziej wciągnąć. Ona się pyta, co to znaczy. Nie wiesz, co to znaczy? To cię muszę tego nauczyć. I ty sobie z niej żartujesz, i ty się do niej uśmiechasz, i ty tego tak nie traktujesz na poważnie, a kobieta sama o wiele bardziej zaczyna się tobą interesować, zaczyna szukać z tobą kontaktu. Właśnie wtedy wygrywasz. Właśnie wtedy stajesz się dla niej naprawdę czarujący, interesujący i wartościowy, kiedy masz do tego wszystkiego odpowiednie podejście. Jesteś dziewczyną, która oniemiała z zachwytu i to widać, że na moim punkcie. No dziewczyna oczywiście ci może powiedzieć, ale sobie pochlebiasz, to myślisz, że jesteś taki fajny, oczywiście zawsze odpowiadaj, tak jestem, no a nie widziałaś, że jestem, a ty nie wiedziałaś, że ja taki jestem.
I widzisz, no w taki sposób naprawdę wyróżniasz się na tle innych facetów, którzy często są zakompleksieni, którzy nie rozumieją tego, jak rozmawiać z kobietami, co mówić kobietom i właśnie przez to pojawiają się dla nich trudne, niekorzystne sytuacje. Jesteś kobietą, która tak naprawdę nie żyje tak, jak ja bym tego chciał. Ona się pyta, co to znaczy. Nie zachowujesz się tak, jakbym tego oczekiwał. Jak ona się pyta, jakbyś tego oczekiwał, to powiedz, musisz być bardziej miła. I ona zaczyna się śmiać. Kwestia wibracji rozmowy, kwestia tego, żebyś sobie z tego pożartował i zauważysz często, jak niejedna kobieta też będzie o wiele bardziej się starać, szukać z tobą kontaktu. No zobacz, jaka ty się dla mnie dzisiaj miła zrobiłaś. Na to właśnie czekałem. To teraz ja mogę być niemiły. I ona zaczyna się śmiać. Musisz w tym odnaleźć umiejętność zabawy, flirtu, droczenia się i właśnie wtedy pojawią się dużo lepsze efekty czy rezultaty. Zacznij od tego i naprawdę będziesz o wiele bardziej zadowolony z efektów, z rezultatów. Oczywiście, jak tego nie rozumiesz, zawsze się możesz do mnie zgłosić na szkolenie, na konsultacje. Pomogę Ci krok po kroku. Lepiej zrozumiesz zachowanie swojej kobiety i nie tylko. Frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Podeślij mi tutaj swój numer telefonu lub zapisz się na szkolenie. Ale tak jak mówię, czasami warto powiedzieć kobiecie, przecież my już nie musimy tyle rozmawiać. Przecież ja już z tobą nie chcę tyle rozmawiać. Jak będziesz ze mną zbyt dużo rozmawiać, to się możemy już nie spotkać. Jak będziesz ze mną tyle rozmawiać, to cię już mogę nie zobaczyć. Jak będziesz ze mną tyle rozmawiać, to możemy się już nie widywać. Ona się pyta, dlaczego? Bo może będziesz za dużo ze mną rozmawiać. Może zbyt często będziesz do mnie pisać. Wiesz, to się wydaje wszystko bez sensu, co ja mówię, bo to tak jakbyś miał ją zniechęcać, ale generalnie psychika kobiety często tak działa, że jak ty ją przekornie do czegoś zniechęcasz, to ona się właśnie zachęca do tego, <laughs> żeby z tobą popisać czy porozmawiać. Na tym polega różnica. Naucz się tego, przetestuj to w praktyce, a zobaczysz, jak szybko zdobywasz niejedną kobietę. Oczywiście pakiet 13 kursów wideo w cenie 81% niższej do kiedy? Do czwartku do północy, czyli do jutra do północy. Pobierz sobie te wszystkie materiały, rewelacyjna wiedza, ponad 260 godzin wiedzy, 81% taniej, promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź, zainwestuj w siebie, opłać sobie te materiały w niższej cenie, a zobaczysz, jak zbudujesz w sobie umiejętności, dzięki którym będziesz Z łatwością wpływał na atrakcyjne kobiety, odzyskasz byłą dziewczynę, czy poprowadzisz relację z kobietą. Zacznij od tego, bo jest to wiedza, dzięki której zaczniesz uzyskiwać znacznie lepsze rezultaty, zaczniesz być facetem, który osiągnie znacznie więcej krok po kroku. Polecam, bo to działa. Przekonaj się sam, jak to funkcjonuje. Chyba nie myślałaś o tym, to teraz pomyśl i żartujesz. To jest dobre podejście, natomiast więcej tych materiałów, tych sposobów znajdziesz poniżej. Do jutra do północy wszystko. 81% taniej. Skorzystaj, bo warto. Promocja.uwodzeniewdzień.pl to działa.